To jest moduł z 16-bitowym przetwornikiem ADC na układzie tutaj ADS1115. Może on zmierzyć aż do 4 kanałów, tutaj na tych goldpinach na dole, i ma samplowanie do 860 sampli na sekundę. Jest to przetwornik typu Sigma-Delta, dlatego to samplowanie nie jest zbyt wielkie, ale za to dosyć dokładnie przetwarza. Posiada on wbudowany programowalny wzmacniacz, komunikuje się przez I2C, więc współpracuje z takimi płytkami jak Arduino Uno, ESP32 czy STM32. No może też tak szeroko współpracować z różnymi płytkami bez żadnych konwerterów, bo ma bardzo szerokie zasilanie. Niestety muszę tutaj przestrzec, bo zdarzają się niskiej jakości zamienniki tego układu, a nawet może być tutaj wlutowany nieco inny, podobny układ, nie 1115, tylko 1015. On różni się bitowością przetwornika, no i samplowaniem, bo ma 12 bitów i troszeczkę większe samplowanko. My te układy wyrywkowo sprawdzamy przy dostawie, więc zawsze oferujemy to, co ma być. Gdzie taki układ kupisz? No oczywiście w sklepie msalamon.